Strefa wodna w Energylandii składa się z czterech części, a dziś przedstawię Wam drugą z nich, która powstała w 2016 roku i nazywa się Tropical Fun. Ta strefa zawiera tylko zjeżdżalnie. Możemy tutaj znaleźć 7 rodzajów różnych zjeżdżalni. Są takie z pontonami jednoosobowymi, są takie z dwuosobowymi, albo takie, gdzie zjeżdżamy na macie. Dobrze, a teraz każda po kolei. Po wejściu do strefy naszym oczom ukaże się i taka Tropical Splash o numerze atrakcji 145. Jest to wcześniej wspomniana zjeżdżalnia, na której zjeżdżamy przodem na macie. Składa się ona z 6 torów do jazdy. Niestety nie mogłem tutaj nagrać, bo nie miałem mocowania na głowę, dlatego te atrakcje przedstawiam Wam z innego filmiku na YouTube. Następna ze zjeżdżalni to Exotic Fun o numerze atrakcji 147. I jest o tyle ciekawa, że tutaj zjeżdżamy z bardzo stromej wysokości, przez co nieraz mamy wrażenie, że wypadniemy z tego pontona. A później niczym na rollercoasterze Boomerang jedziemy w górę i w dół. Zjazd odbywa się z aż 9 metrów. Z atrakcji mogą skorzystać dzieci już od 135 cm wzrostu. Subiektywnie dodam, że zwykle spotykałem bardzo krótkie kolejki do tej zjeżdżalni. Pewnie przez to, że jazda tą zjeżdżalnią trwa dosyć krótko. Kolejna zjeżdżalnia to Aloha Slide o numerze atrakcji 146. Długość jej trasy wynosi 111 metrów, a wysokość to imponujące 9 metrów. Zjeżdżamy na niej za pomocą pontonów, zarówno tych jednoosobowych, jak i dwuosobowych. Dzieci o wzroście 110-130 cm mogą skorzystać z atrakcji w towarzystwie opiekuna.
Kolejna zjeżdżalnia na najwyższym piętrze konstrukcji to Twister o numerze atrakcji 173. Zakręcona zjeżdżalnia na trasie 100 metrów i wysokości 15 metrów. Jazda kończy się na tym, że trafiamy do wielkiej komory w kształcie cebuli, co dodaje elementu przyjemnego zaskoczenia. Na atrakcję oczywiście zjechać możemy pontonem jednoosobowym lub dwuosobowym. Dzieci o wzroście 110-135 cm mogą skorzystać z tej atrakcji w towarzystwie opiekuna. Subiektywnie powiem, że zjazd tą zjeżdżalnią jest naprawdę fajny, ale kompletnie nie rozumiem, dlaczego tak długo zawsze się do niej czeka. System tego zielonego światła do zjazdu mam wrażenie, że naprawdę zbyt późno reaguje.
O kurde. Oj, oj, oj. O. No, się utknął. Kolejna ze zjeżdżalni o numerze atrakcji 149 dla tych najbardziej odważnych to rmf kamikadze, czyli zapadnia. Jeśli lubicie adrenalinę i to, aby pod nogami urwał wam się grunt, to ta atrakcja jest dla was. 90 metrów trasy w dół, z pułapu aż 15,5 metra, przy prędkości 54 km na godzinę robi wrażenie. Z atrakcji skorzystać mogą dzieci już od 135 cm wzrostu. Niestety na tej atrakcji nie dostałem pozwolenia na nagrywanie, bo bym rzekomo zarysował zjeżdżalnię. Zatem niestety muszę się posiłkować nagraniem kogoś innego. Ostatnia ze zjeżdżalni na najwyższym piętrze konstrukcji to Tiki Ride o numerze atrakcji 148. Zjeżdżamy tam pontonami jednoosobowymi lub dwuosobowymi z wysokości 15,5 metra. Liczna ilość ostrych zakrętów daje wrażenie, jakbyśmy jeździli rollercoasterem. Trasa jest długa, bo wynosi aż 153 metry. Dzieci o wzroście 110-135 cm mogą skorzystać z tej atrakcji w towarzystwie opiekuna. Ogólnie jeszcze dopowiem wam tyle, że jeśli stoicie w kolejce, to ustawcie się po lewej stronie, bo zwykle ludzie czekają po prawej stronie, do tej niebieskiej zjeżdżalni Twister. A Tiki Ride, czyli biała zjeżdżalnia, zwykle ma krótszą kolejkę, a nawet często zerową, gdyż ludzie często nie umieją się tam ustawić. Po prostu warto pytać. Subiektywnie powiem, że ta atrakcja to totalny faworyt jak dla mnie.
Na koniec zjeżdżalnie Aloha, Tiki Ride czy też Exotic Fun prowadzą nas do Adventure River o numerze atrakcji 206. Jest to po prostu nic innego jak rzeka, która prowadzi nas do samego początku wejścia na zjeżdżalnię. Z atrakcji skorzystać mogą dzieci już od 135 cm wzrostu. Podsumowując wszystko, subiektywnie dodam, że ta strefa jest naprawdę świetna. Polecam skorzystać ze wszystkiego. Lecz niestety, ta strefa z racji, że jest praktycznie na początku parku wodnego, jest najbardziej oblegana przez ludzi. Czasem naprawdę długo się tutaj czeka. Może warto po prostu czasem odpuścić i przejść sobie na zjeżdżalnię do Bamboo Bay, gdzie nie ma praktycznie ludzi.